Kielecki Kongres Organizacji Pozarządowych to przestrzeń dialogu między społecznikami a urzędnikami. To właśnie w wyniku dyskusji, czasem sporów, rodzą się najlepsze rozwiązania.
To miejsce zarówno dla tych małych, jak i dużych organizacji. Dla tych, które posiadają bogatą historię i doświadczenie w trzecim sektorze, jak i dla tych, które dopiero zaczynają swoją przygodę w sektorze obywatelskim.
To również wspaniała okazja do dialogu oraz współpracy z miastem Kielce. Za pośrednictwem Miejskiej Rady Działalności Pożytku Publicznego w Kielcach organizacje pozarządowe będą mogły porozmawiać o wyzwaniach, możliwościach oraz potrzebach.
Chcemy zderzyć opinie praktyków, ludzi, którzy na co dzień pracują w swoich środowiskach, z opiniami urzędników i ekspertów.
Chcemy dowiedzieć się, jak organizacje widzą dalszą współpracę miasta i N G O sów w zakresie form współpracy, w zakresie finansowania, czy mają jakieś nowe pomysły na temat tego, co moglibyśmy dodać do opracowywanego właśnie programu współpracy miasta Kielce z organizacjami pozarządowymi.
Nieprzypadkowo jesteśmy w kieleckiej Geonaturze. Przed Kielcami wyzwanie adaptacji miasta do zmian klimatycznych.
Już w najbliższą sobotę zapraszamy Was na Kielecki Kongres Organizacji Pozarządowych.